Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Za nami trwają Mistrzostwa Świata w fitness kobiet i mężczyzn oraz w kulturystyce kobiet. Jest z nami Mariusz Lewandowski, który jest naszym jedynym reprezentantem, który dostał się do ścisłego finału fitness mężczyzn. Mariusz, skąd wzięło się ogólnie Twoje zainteresowanie? Czy to zainteresowanie, hobby, spełnienie marzeń?
E, chyba wszystko po trochu. <laughs> E, czułem się chyba gdzieś tam sportowo niespełniony. Za dzieciaczka troszeczkę akrobatyki sportowej, później e, prawie dziesięć lat judo i cały czas gdzieś tam moje marzenia o reprezentowaniu naszego kraju w jakiejkolwiek dyscyplinie sportowej gdzieś tam w głowie i w myślach cały czas przeplatały się i, i tak się pojawił gdzieś tam fitness gimnastyczny, który połączył gdzieś tam dwie pasje, troszeczkę akrobatyki i, i, i siłowni. I stąd chyba zamiłowanie do tej dyscypliny.
To Twoje pierwsze Mistrzostwa Świata, ale ogólnie nie pierwsze zawody. Przypomnij proszę, jakie osiągnięcia zdobyłeś w kategorii fitness?
No, jestem dwukrotnym mistrzem Polski. Trzy razy reprezentowałem nasz kraj na Mistrzostwach Europy, dwa razy zajmując w finale szóste miejsce i w tym roku brązowy medal przywiozłem z Mistrzostw Europy. Także do trzech razy sztuka i najwyraźniej to się potwierdza. Pierwszy medal z rangi międzynarodowej już jest na moim koncie. No to są moje pierwsze Mistrzostwa Świata. Również znalazłem się w finale. <laughs> Mam chyba szczęście do tych finałów. Oby nie było tak, że muszę poczekać jeszcze kolejne dwa lata, żeby znowu sięgnąć po medal tej rangi. <laughs>
W tej czołówce, do której się dostałeś, jeśli chodzi o finał, no naprawdę była dosyć mocna konkurencja. Powiedz, co w Twojej kategorii jest szczególnie oceniane przez sędziów?
W zasadzie teraz e, zmieniły się zasady i e, punktacja jest w ten sposób przedstawiona, że e, i program dowolny, i sylwetka jest teraz oceniana pół na pół. Czyli w zasadzie, aby walczyć o medale takiej rangi, e, trzeba być bardzo dobrze przygotowanym i gimnastycznie w programie dowolnym, i sylwetkowo. No, y, cieszę się, że znalazłem się w takiej elicie, bo okrzyknięto to e, Mistrzostwa Świata, które jeszcze tak naprawdę o tej randze no, na wysokim poziomie jeszcze nie było. Także no, znalazłem się w tak zwanej śmietance i można się z tego cieszyć, bo moje programy dowolne naprawdę zdaję sobie z tego sprawę, że odbiegają od, od tego, co reprezentują naprawdę wysokiej klasy zawodnicy, tacy jak Estończyk Oleg czy, czy, czy Rosjanin Nekrasow.
No, chylę czoła, bo naprawdę są fenomenalni.
E, powróćmy jeszcze do twojego miejsca. Zdobyłeś e, szóste miejsce, jednak e, widzowie, jak również Bernadeta Marcjan, e, nasza reprezentantka, no jednak była bardzo mocno zdziwiona, bo twoja sylwetka oscylowała dużo, dużo wyżej niż, e, niż twoich e, poprzedników.
No tak dobiega, właśnie dobiegają do mnie takie sygnały i że sylwetka bardzo fajna, poprawiona mocno. Nie wiem, nie widziałem jeszcze zdjęć, nie widziałem się na tyle konkurencji, więc mogę tylko no, to, co słyszę od pozostałych osób, no, szanować i cieszy mnie to, że tak postrzegają mnie. No mówię, zabrakło gdzieś tam w tym programie dowolnym. No, no, no są fenomenalni zawodnicy. Co mogę powiedzieć? No, choćby nie wiem, jak mi się starał w programie dowolnym, myślę, że no, ciężko będzie ich dogonić, a na pewno wyprzedzić. Cieszę się, że tą sylwetką chociaż nadrabiam tą, tą czołówkę światową. To już dla mnie jest duże wyróżnienie.
Powiedz, co cię czeka w najbliższych miesiącach? Jakieś przygotowania, jeszcze jakieś starty?
Za dwa tygodnie jest Międzynarodowy Puchar Polski w Mińsku Mazowieckim. Być może tam wystartuję, tam też są chyba eliminacje do Pucharu Świata. E, chyba ten Puchar Polski, myślę, że zakończyłbym sezon jesienny, a co dalej to zobaczymy. E, no na dzień dzisiejszy jestem e, <laughs> zmęczony bardzo i, i w zasadzie chciałbym poświęcić czas tak naprawdę gdzieś tam rodzinie i znajomym, którzy cały czas byli przy mnie, a jednocześnie ja byłem raczej mniej obecny w ich życiu, bo przygotowania naprawdę poświęciły, poświęciłem temu no, cały czas wolny i, i tak naprawdę mam do, do ukończenia jeszcze magisterkę, to też troszeczkę zostało na drugi plan odsunięte, więc mam co robić, mam co robić i zobaczymy, jak to się poukłada w startach kolejnych.
Powiedz jeszcze fitness. Ta kategoria też na pewno nie jest łatwa, jeśli chodzi o przygotowania. Trzeba poświęcić na to bardzo dużo czasu, szczególnie jeśli chodzi o program dowolny. Musisz wszystko ułożyć, całą choreografię, dobrać do tego muzykę. Jak to wygląda od strony, od strony zawodnika, jeśli chodzi o przygotowania?
Na pewno nie jest tak, jakbym chciał, jakbym sobie tego życzył. Najgorzej jest z programem dowolnym. Ciężko wpleść, bo faktycznie e, siłownia to też w zasadzie zajmuje bardzo dużo czasu. Są to przygotowania w zasadzie tak jak kulturyści, e, dieta ścisła i tak dalej, i tak dalej. Ciężka praca na siłowni. I faktycznie e, te programy dowolne schodzą na drugi plan. I być może dlatego gdzieś tam tracę. No ciężko się jeszcze rozwijać jednocześnie. Dużo osób tylko widzi gdzieś tam moje zmagania na siłowni, nie wiedząc, ile trzeba jeszcze przygotowań w Tak, akrobatycznych i tak dalej. Jest to ciężkie. Ktoś, kto tego osobiście nie, nie zazna, to tak mówię. No, ludzie postrzegają mnie przez pryzmat tego, że chodzę na siłownię tylko i ci, którzy widzą mnie na tej siłowni, to w zasadzie no, nie mają pojęcia, ile mnie kosztuje to jeszcze wpleść, żeby w to dobry program dowolny. Jest, jest, jest naprawdę ciężko.
Jak oceniasz ogólny poziom e, tych mistrzostw świata, tego, mm, tych zawodników e, z twojej obserwacji?
Mm, no tak jak powiedziano gdzieś tam i to mówią osoby, yy, które doskonale się na tym znają, przyjechała śmietanka światowego fitness męskiego. Yy, no fenomenalny, fenomenalny poziom. Znalazłem się w finale. Można się z tego cieszyć na pewno. Nie ukrywam, że chciałem troszeczkę wyżej gdzieś tam. Zawsze ten finał i przejście chociażby o tą jedną pozycję z szóstej na piątą, no raduje, raduje zawodnika. Nie udało się tym razem.
Ale oby w przyszłości się udało na kolejnych mistrzostwach świata.
Oby się, oby się udało. <laughs> Jesteśmy gospodarzami, ściany na tyle pomogły mi, <laughs> żeby wejść do finału.
Oczywiście gratulujemy, dziękuję za rozmowę i życzymy powodzenia.
Dziękuję pięknie i do miłego zobaczenia.
Do zobaczenia.
Pozdrawiam.